Cześć, witajcie. Dzisiaj Mercedes GL 420 CDI, zapraszam. V8 CDI, 4-litrowy, monstrualny diesel Mercedesa w serii 306 koni, 700 Nm. I tu od razu rzućmy okiem, jak to wygląda. Uznanego tunera Good Hope było tutaj dłubnięte 16 listopada 2020 roku. Przypominam, serii 306, przy pierwszym pomiarze miał 300, 702 N, więc tu praktycznie nic się nie zmieniło. 6 koni, miał wtedy 260 coś tysięcy przebiegu. To bym powiedział, że to jest znikoma różnica, nic się nie zmieniło. Natomiast jak to wygląda po dłubnięciu? Po dłubnięciu 780 N, 351 koni i jak mówi właściciel, czuć to wyraźnie, samochód jest po prostu zrywniejszy. Czy coś tu jeszcze było robione przy motorze? Przez 3 lata, jak Bolo nim jeździ, wymieniał tylko termostat w ubiegłym roku. Koszt to niecałe 600. Poza tym tutaj przy jednostce napędowej nic nie było robione. Wnętrze wykończone z bardzo szlachetnych materiałów. Świetna w dotyku skóra, do tego elegancko przeszyta. Takie proste multimedia. W tej chwili samochód jest zgaszony. Tutaj jest radio, nawigacja. Tak to wyglądało w Mercedesach z tamtej epoki, że tak to mogę powiedzieć. Elegancki drewniany dekor tutaj również. Tu dwa uchwyty na kubki, co ciekawe, jeden większy, drugi mniejszy. Tu taka elegancka półeczka, może to służyć jako popielniczka. Tutaj gniazdo 12-woltowe, oczywiście klima dwustrefowa, automatyczna, fotele podgrzewane. Niemniej jednak, tu takie dwa uchwyty jeszcze, niemniej jednak materiały szlachetne i chciałoby się, żeby we współczesnych samochodach takie były. Miękki, wygodny podłokietnik, pod nim duży, zamykany schowek. Drugi schowek z kolei również duży, miękko wyściełany, taki dwudzielny, jak widać przed pasażerem. Tu fajny drewniany dekor. Co tu jeszcze? No dźwignia automatu, jak to w niektórych Mercedesach, z prawej strony w manetce. Manetki do ręcznej zmiany biegów. Z lewej strony, jak widać, dźwigienka tempomatu. Tutaj taki zespolony przełącznik. To też klasyka gatunku, jeśli chodzi o Mercedesa. Poniżej jeszcze trzecia dźwigienka i to jest dźwigienka elektrycznie regulowanej kolumny kierownicy w dwóch płaszczyznach. No, klasa auta Przeogromna, więc kolumna musi być regulowana elektrycznie. I co ciekawe, jeszcze taki tutaj jest mały przełącznik. Nie wiem, czy to Bartek jest w stanie zbliżyć. Jest tu przełącznik od uruchomienia podgrzewanego wieńca kierownicy. W taki oto sposób to się robi. Również na dźwigience od regulacji kolumny on się znajduje. Fotel niesłychanie wygodny, elektrycznie, w pełni elektrycznie regulowany z pamięcią. Co ciekawe, tutaj jeszcze takie przyciski do pneumatyki fotela. Tu można sobie poduszki oparcia, na przykład boczne poduszki bardziej podpompować. W minimalnym zakresie, ale wierzcie mi, działa, to sprawdzałem. Także ta pneumatyka tutaj jeszcze działa i zarówno kierowca ma takie przyciski do pneumatyki, jak i pasażer również. Boczek drzwi wykonany równie elegancko jak deska rozdzielcza. Jest tu stosunkowo twardo, ale materiał o dobrej fakturze, zmysł dotyku elegancko reaguje. Drewniany dekor, tu z kolei skórka mięciutka, elegancko przeszyta. 300 tysięcy przebiegu, 14 lat. Uchwyt do zamykania drzwi z takim jednym delikatnym pęknięciem, ale nie przytarty. Również miękki, elegancko przeszyty. Tutaj taki aluminiowy dekor. Poniżej gorszej jakości plastik, ale nie jest on całkiem twardy. Duża kieszeń, nie jest miękko wyściełana. Samochód, co się rzadko zdarza, prawdziwie siedmioosobowy. No ale jak podróżujesz w siódemkę, to coś kosztem czegoś. Bagażnik wtedy jest niewielkich rozmiarów. W katalogach podają, że on ma kilkaset litrów i to się grubo mylą. Ja myślę, że w takiej konfiguracji to jakby powiedzieli, że on ma 200 litrów, to jeszcze mógłbym uwierzyć, ale na pewno nie kilkaset rzędu 600 na przykład. To jest przesada. Co tu się jeszcze znajduje? Pod tą półeczką i duży, nawet ogromny schowek, ale tu są prywatne rzeczy właściciela, nie chcę pokazywać. Tutaj jeszcze gniazdo 12-woltowe z lewej strony, lampka i składane oparcie trzeciej kanapy w pełni elektryczne, zarówno jednego, jak i drugiego fotela. No i w tym momencie mogę uwierzyć, że w konfiguracji pięcioosobowej to rzeczywiście jest tu kilkaset litrów, ale nie uwierzę w to, jak podają niektóre katalogi, że jest tutaj 1140 litrów. Absolutnie w to nie wierzę, chyba że według amerykańskiej normy mierzyli do podsufitki. No to wtedy może tak, ale według europejskich norm podaje się do wysokości rolety i w 1140 litrów nie wierzę. Spójrzmy zatem, ile w tym samochodzie jest miejsca. No fotel przewygodny i kierowca, przypominam, u mnie 1,88 m, tak spokojnie do 2 metrów tu nie będzie narzekał. Jest szyberdach, ale on niczym nie przeszkadza. Nad głową tak na półtorej piąstki miejsca. Na szerokość znakomicie. Podparcie boczne fajne, dodatkowo sobie można jeszcze je podpompować. Tutaj na wysokości kolan duża przestrzeń, także tu nikt nie będzie narzekał. Spójrzmy, jak to jest z tyłu. Wsiadłem za siebie. Ilość miejsca zadowoli chyba każdego, tak samo jak z przodu nawet dwumetrowca. Gazetownik, tu jeszcze takie wyżłobienie na kolana, ale absolutnie dla mnie niepotrzebne, mam spory zapas. Stopy swobodnie wjeżdżają pod fotel kierowcy. Tu z tyłu również ponad piąstka na wysokości głowy.
Czy da się jechać w trójkę? Swobodnie się da, napęd 4MATIC, ale spójrzcie na tunel niziutki i chyba najniższy spośród wszystkich 4MATICów, jakimi jeździłem w różnych generacji modeli Mercedesa. Trzecia strefa klimy, zewnętrzne siedziska, jak widać, podgrzewane. Co tu jeszcze? Tu jeszcze popielniczka, w tamtych czasach modna, gniazdo 12 V poniżej. I gdy usiądę na środku, no to oparcie nie jest tak szczęśliwe jak zewnętrzne jego części. Po prostu oparcie jest ukształtowane bardziej pod jazdę dwóch pasażerów z tyłu, aniżeli trzech. Ale to samo co na zewnątrz, piąstka zapasu. Także można swobodnie podróżować tym samochodem trzy osoby w drugim rzędzie. Jeżeli podróżujesz w dwie osoby, to podłokietnik, dwa uchwyty na kubki tutaj się znajduje. Boczek drzwi z tyłu, podobnie jak z przodu, nigdzie nie szczędzili. Materiały o takiej samej jakości. Tu twardo, ale nieźle. Tutaj fajny dekor, tu już poniżej mięciutko, tu mięciutko, nic nie zużyte. Tu twardo, ale nie jest to plastik fantastic, tak samo jak z przodu. Jak widać, regulowany kąt oparcia można sobie według potrzeb ustawić i oparcie dzielone asymetrycznie 1/3, 2/3. No i co? Przewróciłem zewnętrzny fotel drugiego rzędu, żeby zająć miejsce w trzecim rzędzie. I w stosunkowo łatwy sposób udaje mi się to miejsce zająć. I nie jest to jakiś samochód 5+2, tylko jest to pełnoprawny siedmioosobowy samochód. Dodatkowo jeszcze pasażerowie siedzący w trzecim rzędzie mają swój szyberdach, mają uchwyty na kubki, tu mają wszędzie z tyłu mięciutko i swobodnie mogę się nawet przesiadać, spójrzcie, z jednego miejsca na drugie, żeby było lepiej widać, po prostu nie przyciągam sobie tego fotela, ale wsiądę za tą maksymalnie rozłożoną kanapę, a przecież było widać wcześniej, że można sobie regulować kąt oparcia i mogę sobie ten kąt tutaj powiedzmy zmienić. I wsiadam za siebie 1,88 m na styku miejsca. No, kolana dotykają o drugi rząd, o oparcie drugiego rzędu, to się nie da ukryć, ale tak na styku, głową absolutnie nie wadzę, mogę się elegancko oprzeć o ten podłokietnik i można tym samochodem podróżować 7 osób i to, co mówi właściciel, że jakieś tam wypady weekendowe w góry czy nad morze tym samochodem 7 osób już niejednokrotnie miały miejsce. Od wewnątrz kabiny pasażerskiej również przyciski do składania oparć foteli trzeciego rzędu. W standardzie GL odpychały się na dziewiętnastkach, ta 420 odpycha się na dwudziestkach, a rozmiar ogumienia to 275 na 50. Jak wygląda GL od spodu po 14 latach? Powiem, że ładnie. Dyfer suchy, no ale to dobrze, w większości samochodów jest suchy. Tłumiki nieskorodowane, właściciel przynajmniej w ostatnich 3 latach nie wymienił. Gdzieś tam tutaj rdzawy nalot na wahaczach. No to się nie da ukryć, ale to są elementy zawieszenia, więc to są elementy wymienne. Natomiast jak chodzi o progi podproża, są mocno zabudowane z tego co widać i tam nie zajrzę. Generalnie całe podwozie to jeden wielki plastik, jest mocno zabudowane. Tu rury wydechowe, zdrowizna, osłony termiczne nieprzegrzane.
Czy tu się dopatrzę podproża? Tu się dopatrzę podproża z tej strony. No jest taki rdzawy nalot, jak widać. Nie jest to zaawansowana korozja, nic tutaj nie przegniło, ale rdzawy nalot jest tutaj na podprożu. To się nie da ukryć. Jeśli chodzi o blok napędowy, to tyle co widzę, silnik, skrzynia biegów. To żadnych zapoceń, zawilgoceń nie ma i to dobrze. Tu z przodu, o tu z prawej strony też mi się udało dojrzeć prógi podproże. No tak samo jak z lewej, gdzieś tam rdzawy nalot widać. Poza tym susza, no a to dobry prognostyk na przyszłość. Więc Bolek, jeżdżąc z nim 3 lata i pokonując w tym czasie jakieś tam 50 tysięcy kilometrów, jest zadowolony, nie miał większych problemów z tym wozem. No dopóki awarii nie uległ, czy zalaniu nie uległ ten moduł sam nieszczęsny, kosztowało go to prawie 4 klocki. W trzech podejściach, bo się okazuje, że dokładnie do tego modelu V8 CDI nie mógł dostać. Jest to od mniejszego diesla moduł założony. Mechanior, który to robił, sporo się namęczył, naprogramował tego modułu, żeby dało się go tutaj zainstalować. Udało się! Natomiast pewne mankamenty po tej robocie pozostały, na przykład takie, że po uruchomieniu samochodu samoczynnie nie uruchamia się radio, a wcześniej się uruchamiało. Taki drobiazg, ale jednak. Co jeszcze? Nie działają tylne szybki uchylne, które były elektryczne, przedtem działały. No i jeszcze taka jedna rzecz, rozkładając oparcie środkowej kanapy, fotel pasażera samoczynnie jechał do przodu, jechał tak brzydko mówiąc, a od wymiany tego nieszczęsnego modułu też to się samoczynnie nie dzieje. Są już z mechanikiem umówieni na kolejną korektę w oprogramowaniu tego samochodu. Miejmy nadzieję, że będzie to do 4 razy sztuka. Poza tym nic się nie działo. No wcześniej słyszeliście, jak mówiłem o tym termostacie, ale te termostaty podobno w tych modelach są wadliwe i warto sobie takie coś zrobić, bo jak ten termostat się zatnie, to od razu go zagotujesz, padnie głowica. Tak podobno dzieje się zresztą nie tylko w GL-ach, ale w wielu modelach Mercedesa. Co jeszcze? No tu jest pneumatyka w zawieszeniu i w czasie swojej trzyletniej kariery w jeździe tym samochodem również ta pneumatyka była robiona. Najpierw z tyłu, później z przodu. Zamienniki 900 zł za komplet na jedną oś, jeśli chodzi o miechy. I przed nami wyboisty odcinek drogi. 40 na liczniku. I co mogę powiedzieć? Mogę powiedzieć, że komfort i cisza. Jednak pneumatyka robi swoje. Ten samochód tutaj płynie. Chyba jako jeden z lepszych, a wiecie, że doskonale, że wieloma samochodami jeździmy tym odcinkiem drogi. Natomiast jak chodzi o ciszę panującą we wnętrzu, to jest ona zadowalająca, aczkolwiek od czasu do czasu gdzieś tam coś zatrzeszczy delikatnie, szczególnie w moich drzwiach tutaj z lewej strony. No i coś tam gdzieś z tyłu, być może roleta, być może któryś fotel, ale powiem, że jak na 14 lat i przebieg tego samochodu, to złego słowa powiedzieć się nie da.
Łączny przebieg tego GL-a to 298 834 km. My już dzisiaj zrobiliśmy nim kilkadziesiąt. Przy czym mówię, historia tego samochodu jest dla mnie znana od momentu, jak kupił go Bolo. Żeśmy dzisiaj rozmawiali, Bolo jeździ niecałe 3 lata. Z tego co pamiętam, bodajże 244 dokładnie był jego przebieg. Wcześniej nie wiadomo, samochód wyprodukowany w roku 2008. Pierwsza rejestracja w Polsce już w maju roku 2009, kilku właścicieli. Cała historia nie jest znana. Jak widzicie, niechciany czek się pali. My recenzję robimy w weekend, byliśmy umówieni od kilku tygodni. Czek zaświecił się 2 dni wcześniej. Bolo jest umówiony do mechanika na środę po weekendzie. Podjechał już na podpięcie, okazało się, że na pewno jakiś tam błąd turbiny, na pewno błąd świec żarowych. Co z tego wyniknie, na dzień dzisiejszy nie potrafię odpowiedzieć. W mieście trudno poruszać się tym wozem po ciasnych uliczkach, ale na trasie prowadzi się bardzo potulnie, jak tak mogę o nim powiedzieć. Nie czuć tej gigantycznej masy 2 tony 550 kg. Tak samo jak nie czuć jego ogromnych gabarytów 5 metrów 10 cm długości. Swoją drogą nie kojarzę, czy jakiś europejski producent robi większego SUV-a. Chyba nie. Pośród europejskich producentów to ten moim zdaniem jest zdecydowanie największy. No i przyszedł czas sprawdzić, jaką ten potężny wagon kolejowy na kołach ma zbiórkę. Właśnie wjeżdżamy tradycyjnie na S11. Jeszcze tylko małą chwilę. Pedał w podłogę. I próba dynamiki. Ole jedzie! No i muszę hamować, bo mi się wcisnął przed maskę, przepraszam. Zrobimy za chwilę mały replay. Jak widzieliście, łobuz mi się wdusił przed maskę, no ale i tak niekiedy bywa. Już milknę. Sprawdźmy, jaki jest hałas w kabinie. Około 61 dB. Jest dobrze wyciszony, jak na takiego kloca wyciosanego. I co ciekawe, bardziej słyszę opony, aniżeli opływający samochód wiatr. Może po prostu opony na tym egzemplarzu są tak głośne. Natomiast poziom hałasu, tak subiektywnie, opływającego samochód powietrza jest całkiem akceptowalny i nie jest on męczący dla uszu. I próba dynamiki, kolejne podejście, sam już nie wiem które, chyba czwarte. Doskonale wiadomo, że kultura jazdy na naszych drogach pozostawia wiele do życzenia. Wcześniej nam się nie udało, tym razem powinno się udać. Pedał w podłogę. Uuu, ale katapulta. No świetnie. Powiem, że 2,5 tony, ponad 2,5 tony, a my w dwójkę na pokładzie jeszcze do tego. Ale zbiórka elegancka. Nie mało, że samochód przeogromnie komfortowy, bo tak to muszę nazwać. Jazda tym samochodem to całkowita przyjemność. To jeszcze do tego przy kickdownie niesłychana zbiórka. Nie czuć w ogóle masy tego samochodu, jak wciśniesz pedał w podłogę. 120 na liczniku, ten siedmiobiegowy 7G Tronic przyjemnie zmienia biegi bez szarpnięć. Jak widać po obrotomierzu 1800 obrotów na minutę i ten ogromnych rozmiarów kloc Elegancko sobie sunie po SC. Taka mała rzecz, której osobiście nie lubię, to stali widzowie programu wiedzą, jeśli chodzi o zegary analogowe, zegary prędkościomierz, obrotomierz, zegarek, wskaźnik poziomu paliwa. Lubię mieć gdzieś tutaj wskaźnik temperatury cieczy chłodzącej. Tu w tym samochodzie jest, ale trzeba go wywoływać z menu, o właśnie. A lubię mieć bezpośredni dostęp, mógłby gdzieś tu być jakiś wskaźnik bezpośredni, niekoniecznie w którymś tam kolejnym podmenu. Po prostu nie lubię takich ustawień. Dobrze, że on w ogóle jest, no ale trzeba po prostu go szukać. Średnie spalanie 14,2 litra i pewnie właściciel w to nie uwierzy, ale doskonale wiecie, że moja noga lekka, nie tylko w swoim samochodzie, w cudzych również, mimo że ten samochód generuje potężną moc i potężny moment obrotowy, to jeżdżę nim zgodnie z przepisami w trakcie recenzji. Aktualnie 78 km od startu, 14,2 litra średnie. Jak widać, samochód w użyciu bardzo długo, bo ponad 2 godziny, no ale wiadomo, kręcąc recenzję, samochód stoi uruchomiony, różne rzeczy sprawdzamy, stąd to się bierze. A tak to wygląda długofalowo od resetu 3275 km, 16 litrów średnie spalanie. To są wyniki właściciela, ale właściciel, jak sam mówi, ma ciężką nogę, stąd ciężko mu zejść po prostu poniżej 16 litrów na 100 km. Aktualnie, jak widzicie, zjechaliśmy z asfaltu. No, samochód jest z napędem na 4 koła 4MATIC. Ma również regulowany prześwit. Tu jest pokrętło do regulowania prześwitu. Można sobie go podnieść czy obniżyć, jak kto chce. Zawieszenie też ma tryb pracy komfortowy i sportowy, ale jak doskonale wiecie, ja się na offroadzie nie znam. Pozdrawiam fanów offroadu, tylko o tym wspominam. Taka możliwość istnieje. Samochód nie jest to żadna terenówka, ale z asfaltu można nim zjechać gdzieś tam po jakichś nieutwardzonych, zabłoconych drogach, a i owszem się można nim przemieszczać. I parę zdań tytułem podsumowania. Dla mnie chyba największy europejski SUV, jeśli chodzi o europejskich producentów. Ja nie kojarzę, żeby coś było większe od GL-a. Niesłychanie komfortowy i niesłychanie przestronny i to można potwierdzić. Z jakimiś tam drobnymi problemami już się zmaga. Ma 14 lat, 300 tysięcy, jeżeli to jest jego oryginalny przebieg, jeżeli nie, to na pewno większy. Bo mówię, historia znana z 3 ostatnich lat. Czas negatywnie na niego przesadnie nie wpływa, bo wnętrze świetne w dalszym ciągu, materiały, o których dzisiaj możemy pomarzyć. Ruda za bardzo go nie nadżera. Jak widzieliście, gdzieś tam delikatne tylko wykwity. W czasie jazdy nie czuć ani wielkości, ani masy, dostojnie sunie po drogach. No jest to mały problem na ciasnych miejscach parkingowych, bo on się na jednym miejscu nie zmieści. Miejsca są 5-metrowe, on ma 5 metrów 10. Tak samo szerokość z lusterkami praktycznie się nie mieści na jednym miejscu parkingowym ciasnym pod marketem. To taki chyba jedyny mankament. Ceny części zamiennych pewnie do niskich nie należą, ale jak usłyszałem, że 900 za dwa miechy, nie oryginalne, ale zamienniki, to pomyślałem sobie, że jak na tą klasę samochodu to akceptowalna wartość, obawiałem się, że to będzie znacznie drożej.
Z takich mankamentów, które trapią ten samochód, to na pewno ta wilgoć z tyłu. Gdzieś tam są problemy z odpływami, przez to został zalany ten moduł, o którym wspominałem wcześniej. No i te problemy wystąpiły i to podobno trapi właśnie GL. Czy jakieś inne usterki? No tu świecący się czek, być może jakiś problem z turbiną. To, co w dieslach nie domaga po jakimś tam wieku czy przebiegu, to pewnie nie domaga również i w tych jednostkach napędowych. Niewątpliwie samochód ciekawy, wygodny, przestronny. Mogę go śmiało wszystkim polecić. Koszty utrzymania nie powinny przerazić. No spalanie do niskich nie należy. U właściciela ponad 16, u mnie 14, ale jak wiecie, lekka noga to nie jest mało, patrząc na dzisiejsze ceny, prawie 8 zł za litr. To jest dużo, no ale 2,5 tony ponad masy i taki gabaryt, no tyle musi kosztować. Niemniej jednak wycieczka tym samochodem w 7 osób to prawdziwa przyjemność. Bolo, jeszcze raz dziękuję za udostępnienie tego samochodu do recenzji. Firmie Auto Dudkiewicz tradycyjnie dziękuję za udostępnienie stanowiska diagnostycznego. Wam, drodzy widzowie, dziękuję za oglądanie mojego kanału i do następnego. Cześć.